Także witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Polskie Gospodarstwo. Ja tutaj, widzowie, moją furką sobie jadę już na to gospodarstwo poprzednie, w sensie tam już oczywiście nie ma gospodarstwa, zaraz oczywiście Wam pokażę, jak to kurczę wygląda wszystko, bo widzowie, pozmieniało się tam wszystko, odkąd, odkąd byliśmy tam, odkąd pokazywałem Wam to gospodarstwo. Nie, tak z rok temu to było, no nie. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję na kanale, bo to bardzo ważne, widzowie, żeby być na bieżąco. Oj, widzowie, coś tam już, kurczę, widzicie. Tu to oczywiście sobie zaparkujemy. Tak. I teraz, widzowie, nie chciało mi się, widzowie, jechać autobusem, bo i tak miałem własne auto, a to autobusy są bardzo, bardzo rzadko. I teraz tak, widzowie, za trzy, dwa, jeden. Widzowie, trochę już przed chwilą widzieliście, patrzcie, jak to wygląda. Patrzcie, jak to, widzowie, wygląda. Tutaj, kurczę, wszystko jest ogrodzone takimi tymi barierkami, kurde, musiałem sobie kupić i kurde, trochę, trochę na to wydałem, no nie? Tutaj takie, takie te, no nie wiem, jak to się nazywa, takie zastawki do zostawienia bramy. Widzowie, możemy sobie tutaj oczywiście podbiegnąć do auta i wjechać sobie, no nie. Zapalamy. Dobra, sorry widzowie, to, to u mnie, nie, nie u was. Yy, więc ten. Tak, yy, sobie tu, widzowie, jedziemy. Jedziemy sobie. Tak. Dobra, tak w sumie możemy sobie wjechać, nie? Dobra, nie. Wiecie co, ni... Kurde, już rozpierdzieliłem to wszystko. Tak. Cholera, no widzowie. Już to wszystko zdążyłem rozpierdzielić i w, w to wjechać. W sumie mogłem w sumie tak szczerze w to nie wjeżdżać. Ale to trudno. Tak, i widzowie, powiem wam tak, oczywiście kupiliśmy już jednego go-karta, na razie tak na testy. Pokażę wam, widzowie, jak lata. Zaraz wam oczywiście wszystko tutaj pokażę, bo oczywiście tak, jak, jak ktoś nie wie, tutaj, widzowie, oczywiście będzie, kurczę, tor go-kartowy. Tak więc, tak, widzowie, już naprawdę prace są bardzo zaawansowane. Kurczę, patrzcie, tutaj e, ogrodziliśmy tą skałę e, tym, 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 no nie? Bo tutaj, kurczę, taka, taka górka była. Więc trzeba było ją Ja ogrodzić, bo tutaj w sensie na tej górce się słabo skacze. Tutaj sztuczne hopki są porobione, a ta była, nie wiem w sumie czemu była, nie chciało mi się jej likwidować. W sensie no to jakby jest taka skała. No nie, pod nią chyba jest ziemia. Chociaż nie wiem. Teraz tak, tutaj patrzcie, takie kurcze, takie hopki sobie porobiliśmy. Tutaj, no, tutaj w sensie to nie, no nie ja robiłem, no nie, tylko ja, specjalna, specjalna ekipa była, widzowie, do tego wynajęta, żeby to wszystko tutaj, kurczę, pomurować. W sensie, żeby, no nie, tutaj z-, za-, zacementować to wszystko. I tak, widzowie, teraz, o tutaj, widzowie, oczywiście taki, taki ten garaż. Czy garaż, nie garaż, kurde. Dobra, i tak już zobaczyliście tego go-karta. To jest, widzowie, oczywiście nasz go-kart pierwszy, kurczę. E, prawdopodobnie gdzieś, może, widzowie, patrzcie, na, na, nie na tym, na, na tym polu. Być może będzie jakaś, jakaś hala, gdzie będą te, te go-karty. Nie wiem, jakich będzie więcej, ale na razie nie ma funduszy na to, no nie? E, patrzcie, tutaj jest, e, jak to się nazywa? Tutaj, widzowie, będziemy, będzie ktoś pracować, no nie? Tutaj taki specjalny, specjalny garaż jest. E, I tak, tutaj też, kurde, można, można serwisować sobie te, te maszyny, bo, bo narzędzie tam, tam specjalne też się kupi. I tutaj, widzowie, o tutaj jest takie, w sensie nie, nie mogę wam tego pokazać, no nie? Tutaj, widzowie, jest takie, takie biurko, gdzie tam można się, może ktoś siedzieć. E, a tutaj, widzowie, jest garaż, gdzie można sobie te go-karty wprowadzać, w sensie na, na warsztat, no nie? Rozumiecie, o co mi chodzi? Tak więc, widzowie, tak, patrzcie, potężny, widzowie, sorki, potężny, widzowie, go-kart, potężna maszyna. Kurde, pali za pierwszym razem. Przejedziemy się tu oczywiście po tym torze. Po hopkach też sobie poskaczemy. Poskaczemy też sobie po hopkach. Tak. Kurde, patrzcie jak to, patrzcie jak to, widzowie, bokiem lata. Tak. Widzowie, to jest naprawdę, naprawdę mocne. Ja raz już chyba tym go-kartem jeździłem. Patrzcie, jak to bokiem lata. Raz już, widzowie, jeździłem tym go-kartem. Widzowie, patrzcie, jak to skacze. Naprawdę, naprawdę fajnie to skacze, no nie? O! O cholera. Widzowie. Dobra, ten go-kart na całe szczęście nie jest taki bardzo ciężki. O Jezu, widzowie. Na całe szczęście on, kurczę, nie jest taki ciężki. Tak.
Dobra, tu nie, może nie będziemy wjeżdżać, w sensie jak tu ktoś będzie chciał e, se polatać, to może se nad rowem polatać, no nie, ale ja wolę, ja wolę tego nie robić. Bo jeszcze coś mi się stanie, no nie, ale naprawdę widzowie fajnie, fajnie się skacze tymi, tymi, tym go-kartem tutaj. Naprawdę, naprawdę on fajnie tu się kurczę zachowuje, naprawdę fajnie lata bokiem. O! Niestety on jest trochę wywrotny. O Jezu, widzowie. Ale on jest lekki, stosunkowo lekki jest, więc jakby jest okej. Patrzcie, tak se mogę wam kamerkę zrobić. Fajny on jest, naprawdę. Bardzo dobrze bokiem lata. Kurde, tylko trzeba uważać, żeby nie ten, żeby nie rozwalić ty, tego płotu. Naprawdę widzowie długo, ja sam widzowie robiłem ten płot, no nie? I bardzo, bardzo długo mi, mi to zajęło. Patrzcie. Tak, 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 patrzcie jak to fajnie. Patrzcie jak to fajnie lata, no nie? Można by jeszcze, nie wiem, jakiś slalom zrobić może z takich, kurde. O Jezu, żeby w płot się nie wpieprzyć. O. Slalom jakiś fajny można by zrobić e, z takich, tych, tych, tych. Pa, z tych pachołków, za tą skałę, za tą skałę ogrodziłem, no nie? Tak. Kurde, dobra, teraz bokiem nie poleciało za bardzo, ale ten... Dobra, czekajcie, może tutaj bokiem poleci. O! O cholera. O Jezu, dobra, czekajcie, musimy to poprawić, bo spierdzieliłem. Ta. Kurde, widzowie. Tak. Ale to naprawdę, naprawdę jak widzieliście, bardzo dobrze bokiem lata. Więc jest widzowie okej. O, o kurde. O. Dobra, trzeba. O nie, no znowu. Dobra, trudno. Kurde, widzowie, już mam pewną wprawę w tym. Już, kurde, trzeci raz na odcinku to dzisiaj robię. A tak generalnie to też to parę razy już robiłem. Bardzo fajny dźwięk ma ten go-kart, jak zapierdziela, no nie? Tu, dobra, bokiem. O! O cholera! O cholera, czekajcie. No i widzicie, kurde. O Jezu, widzicie, widzowie, jak to czasami można zrobić przez nieuwagę. Ten go-kart w sumie nie ma takich bardzo dobrych jakichś hamulców, w sensie nie ma takich, że bardzo, bardzo szybko hamuje, no nie? To jest trochę słabe, ale trudno. Cholera, no nie.
Dobra, tak. Tak. Kurde no. Dobra, to podnosimy i trzeba tu ten. Napiszcie widzowie, jak wam się podoba odcinek. Napiszcie widzowie, jak wam oczywiście minął, minął dzień, bo bardzo jestem ciekaw. Napiszcie, kurczę. Nuni. I napiszcie widzowie, co bym mógł jeszcze na tym torze ulepszyć, no nie? Co tam, co tam jest ok, co wam się podoba, a co jeszcze bym mógł zrobić lepiej na tym torze. Bardzo by, bardzo mi by to pomogło oczywiście. Kurde, ale widzowie, naprawdę mega fajny jest ten go-kart. Tak. O, cholera, no. Ja pierdzielę. Trzeba widzowie uważać, żeby tego nie, nie ten. Bo albo w ogóle nie wiem, może, może kiedyś to jednak zdejmę i udostępnię to do skakania. Bo kurczę. No nic, będziemy widzowie testować, jak, te, jak tam to się... Czy, czy na, na tej górce można też skakać, czy nie. Ja ostatnio widzowie próbowałem na niej skakać, ale powiem wam, że się na niej skacze całkiem... W sensie może to być trochę niebezpieczne, no nie? Zresztą ona tutaj też jest taka bardzo, bardzo ostra. Patrzcie, jaki ona ma ostry tutaj ten koniec, no nie? Więc to może być trochę niebezpieczne. Tak. Oczywiście to i kurde, tu jeszcze jakiś ten słupek. Cholera. Tutaj widzowie jeszcze jakiś słupek. Tak. Mhm, mhm. No kurde. Tak więc cóż widzowie. Napiszcie, oczywiście, kurde no, napiszcie koniecznie, jak wam się podoba, jak wam się podoba ten go-kart. Ja tutaj pewnie jeszcze zostanę, trochę może se pojeżdżę jeszcze tym go-kartem, to coś tam jeszcze może porobię. Zobaczymy. I co, i widzowie, wracam do siebie na wioskę. Bo kurczę, powiem wam tak. Ten, ten, ten mechanik to już tam coś dzwonił ostatnio i mówił, że ten Lublin niedługo będzie gotowy do odbioru, więc też wam oczywiście coś no, na pewno nagram z odbioru Lublina od mechanika. I tak, dobra, możemy se skoczyć jeszcze ostatni raz. I cóż widzowie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Siemano!